dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Rosja zaatakowała Ukrainę. Wojna w Europie od czterdziestego piątego roku nie było na tą skalę wojny. Dzień jest piękny, słoneczny. <coughs> Rosjanie bombardują, atakują. Ukraina się broni. Przyszłość. Jaka będzie przyszłość? Kto to wie? Na pewno już nic nie jest takie, jak było do wczoraj. Karłowice. Widzę gdzieniegdzie ślady pojawiającej się wiosny. Zmiana organizacji ruchu w kierunku Kamieńskiego. Po lewej stronie ogródki działkowe, pracownicze ogródki działkowe. Na trawnikach widzę gdzieniegdzie pojawiają się kwiaty, a więc wiosna rusza.
Jedzie samochód transplant. Wiozą komuś serce albo nerki, albo krew do przeszczepu. Tłusty czwartek, ale to znaczenie tłustego czwartku nie jest beztroskiej i radosne, tak jak w ubiegłym roku czy w latach poprzednich. Zmienia się świat, w którą stronę nas to doprowadzi. Temperatura osiem stopni. Słońce przez szybę przygrzewa i czuć jego ciepło.
Właśnie, będziemy się przyglądać. Dziękuję bardzo panie profesorze. Pan profesor Michał Klinger, teolog prawosławny, były dyplomata i były ambasador w Rumunii i Grecji. Informacje Radia Tok F M i wracamy po informacjach do programu specjalnego.
Cena baryłki ropy przekroczyła sto dolarów.
Informacje Tok F M. dziesiąta czterdzieści jeden, Filip Kekusz, zapraszam. Oleksij Arestowicz, jeden z doradców prezydenta Ukrainy, powiedział, że według wstępnych danych pierwsze uderzenie Rosji na Ukrainę nie powiodło się. Główne ataki wymierzone jeszcze przed świtem w miasta, infrastrukturę wojskową, lotniska i centra dowodzenia nie przyniosły większych szkód, choć straty oczywiście są.
Bosch Siemens Gaggenau z boku Wrozamet, kiedyś Wrozamet, później przyjęta przez Hiszpanów firma Fagor, a teraz Bosch Siemens Gaggenau.
Kilkadziesiąt osób jest natomiast na proteście przed ambasadą Rosji w Polsce w Alejach Ujazdowskich. Uczestnicy pikiety sprzeciwiają się otwartej inwazji na Ukrainę, którą Władimir Putin ogłosił kilka godzin temu. Więcej informacji cały czas również na tok F M. Pogoda. Dziś dużo słońca nad Polską, po południu na zachodzie i północnym zachodzie będzie przebywać chmury. Temperatura maksymalna od pięciu stopni na północnym wschodzie i w Dolinach Karpackich, przez około osiem w centrum, do dwunastu miejscami na południowym zachodzie.
Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne.
To jest program specjalny. Agnieszka Lichnerowicz, Radio Tok F M. Jest państwa gościem. Dzień dobry, Agnieszko. Właśnie sytuacja jest dynamiczna. Informacje spraw zmieniały się przez dwadzieścia minut. Będziemy już podsumować sytuację, co się dzieje z jest atak na pewno. Czy nie?
Ja bym rzeczywiście na początek podkreślę to, o czym mówiłeś też mówiła. Z jednej strony prezydent Ukrainy, ale też ukraińscy dziennikarze, cytując właśnie prezydenta Zełenskiego, Ukraina jest w tej chwili bombardowana nie tylko z użyciem bomb, ale również tak zwanych fake newsów. Ta dezinformacja jest ważna, też między innymi ukraiński sztab zajmuje się dementowaniem informacji o większych sukcesach, które pojawiają się w mediach społecznościowych niż to ma miejsce ukraiński sztab. Więc polskiego czasu przed godziną czwartą poinformował o tym, że informacji, jak Państwo słyszeliście, można nawet cytować, jakoś się do tego odnosić, ale doprowadzić do demilitaryzacji, pacyfikacji Ukrainy. No i zaraz potem zaczął się z jednej strony ostrzał sił ukraińskich na różnych miejscach na
Staję na parkingu i idę na małe zakupy.
granicy oraz tak, oraz ostrzał różnych militarnych instalacji w całym kraju, już nie tylko na południu czy na wschodzie Ukrainy.
Tak wygląda dwudziestego czwartego luty dwa tysiące dwudziestego drugiego, pierwszy dzień inwazji Rosji na Ukrainę. Dziękuję za uwagę.
Padły również doniesienia o ostrzale choćby tutaj niedaleko już Wrocławia.
Spokojnych godzin, dni, tygodni, miesięcy.
Informacje są takie, że